Według Marka, że uczniowie byli w jakimś takim wewnętrznym kręgu. Tłumy słuchające Jezusa niekoniecznie rozumiały Jego przypowieści, ale uczniowie należeli do tego wewnętrznego kręgu, który otrzymywał wyjaśnienie. Tutaj to oni nie rozumieją znaczenia nakarmienia tego wielkiego tłumu. Co więcej, zatwardziałe serce. No zatwardziałe serce w trzecim rozdziale, czytaliśmy, mieli faryzeusze w synagodze w Kafarnaum, kiedy sprzeciwiali się temu, żeby Jezus uzdrawiał w szabat. Przecież uzdrawianie to praca, nie wolno pracować w dzień odpoczynku. Tak? Taka była logika faryzeuszy. Ale tutaj zatwardziałe serce okazują się mieć apostołowie. Nie pojęli jeszcze, że dla Jezusa nie ma rzeczy niemożliwych. Umyka im to, kim On naprawdę jest. Wciąż boją się, że mogą się pojawić takie trudności, że Jezus im nie podoła. Nie spodziewają się zobaczyć Go tam, gdzie, jak sądzą, no, są zdani sami na siebie. Tak? Ta powolność uczniów, twardość ich serca będzie w Ewangelii według Marka stawać się takim coraz ważniejszym wątkiem. I nierzadko jeszcze, myślę, będziemy w tej postawie uczniów widzieć samych siebie. Jeżeli pośród nocy, pośród przeciwnego wiatru apostołowie nie spodziewali się, że Jezus może im przyjść z pomocą, tym bardziej później w ogóle nie brali pod uwagę, że może do nich przyjść, przezwyciężając własną śmierć. Jeżeli tutaj byli zmęczeni walką z żywiołami, to później, po wydarzeniach Wielkiego Piątku, już stracili wszelką nadzieję. Ale w niedzielę wieczorem, po swoim zmartwychwstaniu, tam, gdzie nie spodziewali się go zobaczyć, mimo zamkniętych drzwi, nagle Jezus stanął pośród nich. I tak nam o tym opowiada ewangelista Łukasz. Gdy to mówili, sam Jezus stanął pomiędzy nimi i powiedział: pokój wam. Oni przerazili się i przestraszeni myśleli, że widzą ducha. Wspólny wątek z tym naszym dzisiejszym fragmentem. A on ich zapytał: dlaczego jesteście zatrwożeni? Dlaczego wątpliwości ogarniają wasze serca? Zobaczcie moje ręce i stopy, to ja jestem. Dotknijcie mnie i zobaczcie. Przecież duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, ja mam. Gdy to powiedział, pokazał im ręce i stopy. Czego to wszystko dowodzi? Do tego, że, mówiąc obrazowo, kiedy jest środek nocy i wiatr ci wieje w twarz i mimo wysiłku nie możesz ruszyć z miejsca i wydaje ci się, że Chrystusa nie może być w tym miejscu, tak? Musiał cię zostawić, no sam przecież by nie doprowadził do takiej sytuacji. On tu jest.
Pozwala ci doświadczyć twojej własnej niemocy, bo musisz jej doświadczyć, żeby w poznaniu Go iść naprzód. Ale nie oddalił się od ciebie. Jeżeli to do ciebie nie dochodzi, jeżeli twoje serce stało się nieczułe na tę prawdę, wołaj do Niego o ratunek. O ratunek od twojego własnego zatwardziałego serca. Bo On może to twoje serce zmienić, może uwrażliwić cię na tę duchową rzeczywistość. Ten fakt, że jest z tobą. Jakiekolwiek przeciwności, jakiekolwiek pokusy by nie miotały tobą w tym świecie i choćby nawet cię miała spotkać śmierć, Chrystus nie oddali się ani na krok. Przeprowadzi cię przez śmierć. Bezpiecznie. Na drugą stronę. Skąd możemy to wiedzieć? Stąd, że sam przeszedł przez śmierć. Dlatego jest tak ważne, dlatego tyle o tym mówiłem. Abyśmy mocno wierzyli, że On jest i Bogiem, i człowiekiem. Mój Zbawiciel jest człowiekiem, a więc mógł umrzeć. Mógł doświadczyć naszych przeciwności i naszych pokus. Mógł też wejść w tę rzeczywistość śmierci. Śmierci za nas wszystkich. Ale mój Zbawiciel jest też Bogiem. A więc było niemożliwe, żeby pozostał zwyciężony przez śmierć. Wyszedł z grobu jako zwycięzca nad śmiercią, nad piekłem i nad szatanem. Więc też mnie może przez najgorsze piekło i przez samą śmierć przeprowadzić. Amen.